Dlatego przyszłam, że odznacza tych ludzi, których nie powinien odznaczać. Ani Sikorskiego, ani Michnika i wielu innych. Był pobity i w tej chwili jest na wózku inwalidzkim. Przykuty do łóżka 30 lat, a ja się nim opiekuję. W stanie wojennym zmarnował swoje życie, zdrowie. Miał lat 18. Wychodził na ulicę, tu pisze, proszę przeczytać. Co pan tu mi będzie opowiadał?
Nie ma co kręcić.
A pan myśli, że to jest? No, przyjdzie
Precz z komuną! Precz z komuną!
Mogę zobaczyć dokument pana?
Pan uczestnikiem manifestacji, proszę tylko Tak, proszę.
To może podejdziemy do torby. No, możemy podejść. Gdzie są nasze torby?
Natomiast tę nagrodę otrzymuję razem z Heleną Łuczywo i to jest oczywisty sygnał, że to jest ta nagroda jest wyrazem uznania za to, co zrobiliśmy razem, czyli za Gazetę Wyborczą. Jest to wyraz uznania tego, że to jest gazeta dobra, interesująca, uczciwa, dobrze redagowana, a przede wszystkim, że ta gazeta jest tym, czym chciała być. Jest instytucją demokracji polskiej. Ważną instytucją, dlatego że bez gazety Polska byłaby inna. I zdaniem tych, którzy nas nagrodzili, byłaby gorsza. Ja się z nimi zgadzam.
W Polsce się odbywają. Niewątpliwie to drugie forum. Pierwsze już było ciekawe, a to drugie jest dużo bogatsze od tego, które było w zeszłym roku. Tym razem polski rząd docenił, polskie władze poważnie doceniły tę imprezę. Myślę, że to nie jest miejsce, na którym zapadają jakieś ważne decyzje albo coś takie, staje się coś przełomowego. Ważne jest, że rozpoczyna się dyskusja na tematy ważne z naszego punktu widzenia również i że ważne jest to, że ważne międzynarodowe instytucje, takie jak Atlantic Council, potężny amerykański think tank, uznają, że powinny być tutaj obecne w Polsce.
Więc jeśli ważni Amerykanie nas chwalą, dają nam nagrody za to, co osiągnęliśmy w ostatnich 20 latach, no to daje mi jakąś dozę pewności, że rzeczywistość rzeczywista, którą postrzegamy, czyli polski sukces, jest no, tym właściwym postrzeganiem.